Siemanko, tutaj mamy podzespoły następne. Udało mi się znaleźć uszczelniacz oryginał, jeszcze z P R L u. Przynajmniej tak podejrzewam. Oznaczenia są takie same. W tym samym miejscu. Te same logo Inco. Inco produkowało uszczelniacze na wał do trzydziestki. Ten z tyłu uszczelniacz jest oryginalny jeszcze z pierwszego montażu. Są między nimi różnice. A więc przy wymiarze jest jakaś nadlewka. Czcionka jest trochę mniejsza. Tutaj te kreseczki boczne są jakieś dłuższa, krótsza. No i logo mniejsze, większe, jak się i tak przyjrzeć. Troszeczkę. No i jeszcze jedna różnica to jest taka, że grubość tych sprężynek jest też nie taka sama. W starym uszczelniaczu sprężynka jest cieńsza i jest dużo luźniejsza. Tak wcześniej przykładałem sobie, to ta wchodzi tak bez oporu. Można ją włożyć normalnie sztyknięciem. A z tego nowego, no taka kurde bardziej ciaśliwa. Już jest opór w tym miejscu i w tym momencie zaczyna się jakby jej rozciąganie. Czyli no dużo silniejsza. No i fajnie, niech tak sobie jest. No i grubość tych sprężyn tak samo jest nierówna. W nowej sprężynce mamy, w nowym uszczelniaczu sprężynkę o wymiarach, już ja mówię, dwa milimetry i czternaście setek, gdzie stara sprężyna starego uszczelniacza nie dość, że jest krzywa, cieńsza o ile tutaj mamy? No, wyostrz się. No, brakuje do dwóch milimetrów, dwie, trzy setki. Ten mikrometr mierzy do zera. To są wymiary rzeczywiste, więc no, musi tak być. No, fajna sprawa. Warga jest miękka, niepokancerowana. Jedna i druga. No, nic tylko zakładać. <laughs> Jeszcze sporo roboty, sporo szukania mnie czeka, gdyż coraz mniej tych części jest, a założenie tego tematu to jest takie, żeby założyć wszystko, co się da, co się da. Jedynie z epoki. Zero silikonów, zero dzisiejszych wytwórni, zero dzisiejszych śrub. Muszę jeszcze się dowiedzieć, co było wcześniej kładzione, czy jakiś hermetyk, czy uszczelki były na sucho kładzione, czy było coś klejem kombinowane. Tego nie wiem. No ale powolutku gdzieś tam będę szperał. Co mam siedzieć i oglądać głupoty na internecie, to przynajmniej sobie Coś się dowiem ciekawego. Może ktoś mnie czasem o coś spyta, to będę wiedział, co odpowiedzieć. A tak to no będę musiał sobie, sobie nowy stojak zrobić na telefon, bo ten to taki jest nawet spoko, ale przydałby się lepszy. Także no, elo, cześć!